Witajcie moi drodzy, to ja wasza wróżka Natalia. Witam się z wami serdecznie. Oczywiście odczytam wam horoskop na dwanaście znaków zodiaku na kolejny tydzień. W dalszym, w dalszym ciągu konkurs trwa. Osoby, które będą subskrybować mój kanał, stawiać lajki. Z tych osób będę pod koniec miesiąca losować jedną osobę i ta osoba będzie miała ze mną sesję tarota za darmo. Więc zaczynamy nasz horoskop. Żywioł ziemi, koziorożec. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to może Cię dopaść amor w tym tygodniu. Wiele z Was w tym tygodniu może właśnie stracić głowę dla miłości. Możecie się zakochać, ale wiele z Pań spod tego znaku może właśnie doczekać się oświadczyn. Jeśli chodzi o zdrowie, to jeśli będziesz w tym tygodniu przeprowadzał jakieś zabiegi medyczne, one wszystkie będą pomyślnie przeprowadzone. Jeśli chodzi o pracę, to na pewno szykuje Ci się jakaś spółka, jakaś współpraca, ale to będzie bardzo korzystna i sympatyczna współpraca dla Ciebie. Kartą tygodnia jest siódemka mieczy, więc karty nakazują Ci milczenie, bo jakieś rzeczy mogą być wykorzystane przeciwko Tobie i też jakieś rzeczy możesz nie wiedzieć, ale wkrótce o czymś się dowiesz. Byk. Uczucie, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno czas umiarkowany, ułożony, nic szczególnego w uczuciach nie będzie się działo. Jeśli chodzi o zdrowie, to mogą Cię dopaść jakieś problemy zdrowotne i będziesz musiał szybko działać. W pracy możesz stracić pracę, możesz stracić finanse. Uważaj, żebyś nie był w jakiś sposób wykorzystany finansowo właśnie w pracy. Po prostu e, musisz pilnować swoich pieniędzy, swoich płatności. A kartą tygodnia jest cesarzowa, więc na pewno dużą rolę odegra w tym tygodniu na Ciebie jakaś władcza kobieta.
Panna. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno los coś Ci w tym tygodniu da i wykorzystaj jakąś okazję, bo o osobie, której marzysz, na pewno możesz właśnie w tym dniu zdobyć jej serce, zdobyć jej uczucia. No i oczywiście osoby samotne mogą w tym tygodniu właśnie wejść w jaki, jakąś trwałą relację. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno karty nakazują, żebyś zainwestował w siebie, nie żałował, bo jest to potrzebne na ten moment. W pracy mogą być jakieś chore sytuacje, jakieś problemy, ale one też wszystkie się rozwiążą. A kartą tygodnia jest dziewiątka buław, więc co stoi w miejscu, to się cofa. Nie możesz długo odpoczywać, musisz działać, iść dalej. To by było na tyle, jeśli chodzi o żywioł ziemi. Żywioł powietrza, wodnik. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to w waszym życiu, w waszych związkach, w waszych uczuciach może być nowy początek. I też względem uczuć możecie właśnie dostać bardzo dobrą wiadomość. Co się zacznie w tym tygodniu w uczuciach, na pewno będzie to bardzo sympatyczne i trwałe. Jeśli chodzi o zdrowie, to mogą być jakieś takie drobne problemy, ale ty je szybko pokonasz. W pracy niekoniecznie fajnie, możesz mieć właśnie jakiś problem z jakąś kobietą, która ci będzie chciała zaszkodzić. A kartą tygodnia jest walet mieczy, więc na pewno możesz mieć kontakt z lekarzem, z jakąś osobą urzędową, ale też szybkie zmiany, pozytywne zmiany w pracy i awans. Bliźnięta. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to też los ześle ci jakieś możliwości, które powinnaś względem uczuć wykorzystać. Na pewno coś ci się poukłada w twoich relacjach. Nie strać tej szansy. Jeśli chodzi o zdrowie, to może być początek jakichś problemów zdrowotnych, ale nie lekceważ to, musisz to skonsultować z lekarzem. No i też mogą Was dopaść jakieś stany depresyjne. W pracy może być jakieś oszustwo. Uważaj, żeby ktoś Ciebie nie manipulował. Kartą tygodnia jest dwójka pentakli, więc też możesz mieć jakiś sympatyczny prezent w tym tygodniu możesz otrzymać, ale tak samo możesz pójść na jakieś spotkanie, jakąś randkę, no i jakieś zobowiązania będziesz musiał uregulować. Waga. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to w uczuciach spełnienie marzeń, pojawienie się nowych możliwości, w starych związkach będzie się dobrze układać i dla samotnych otwierają się jakieś fajne sprawy sympatyczne, e, także w uczuciach bardzo pomyślnie. Jeśli chodzi o zdrowie, to na pewno będziesz musiał zasięgnąć konsultacji jakiegoś lekarza, ale ten lekarz na pewno jest Ci w stanie pomóc i na pewno pomoże. Jeśli chodzi o pracę, będą jakieś konflikty, jakieś małe nieporozumienia i będziesz musiał szybko działać. A kartą tygodnia jest koło fortuny. No to los Ci zsyła jakieś duże szanse, możliwości, nie przegap czegoś. To by było na tyle, jeśli chodzi o żywioł powietrza. Żywioł ognia, baran. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to na pewno spełnią się wasze nierealne marzenia i wiele z par spod tego znaku może stanąć właśnie na ślubnych kobiercach. Legalizację właśnie waszych związków, ale też, yy, ale też możecie gdzieś wyjechać wspólnie na jakieś wspaniałe wczasy rom i romantycznie spędzicie chwilę. Jeśli chodzi o zdrowie, może Wam coś dokuczać, będziecie się zastanawiać, ale na pewno problem pokonacie, także nie przeżywajcie. W pracy może Wam się pokomplikować, może coś się zakończyć, może właśnie, możecie nawet właśnie stracić pracę, ale to będzie wpływ jakiś, który może nadejść właśnie z zewnątrz. Coś będzie nie od Was zależało. A kartą tygodnia jest ósemka buław, więc czekają Was jakieś też romanse, ukryte miłości, jakieś flirty w tym tygodniu.
Lew. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to los też Wam zsyła jakieś duże możliwości. Nie przegapcie czegoś. Przed Wami jest jakieś szczęście, spełnienie marzeń w uczuciach. W, jeśli chodzi o zdrowie, też musicie zainwestować w siebie. Nie możecie czegoś odkładać. Tu jest konieczne działanie. No a w pracy nowe możliwości, nowe perspektywy i na pewno jakieś duże, duże Was mogą właśnie w tym tygodniu pieniążki spotkać. Możecie mieć jakiś właśnie dodatkowy pieniądz, nie tylko z pracy. A kartą tygodnia jest, jest sąd, więc jakieś sprawy prawne, sądowe pozałatwiacie, ale też uważajcie, żebyście nie byli na językach ludzkich. Strzelec. Uczucie, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to mogą się właśnie jakieś sprawy Wam pokomplikować. Wiele z, spod tych znaków może właśnie zakończyć swoje relacje. No nie będzie to do końca dobry tydzień, jeśli chodzi o uczucia. W zdrowiu też jakieś sprawy jeszcze są ukryte. Będziesz musiał dobrze skonsultować z lekarzem swoją sytuację zdrowotną, ale na pewno wszystko się wyjaśni. No i też nie opowiadaj o sobie, żeby coś nie było wykorzystane przeciwko tobie. W pracy dosyć dobrze, dodatek jakiś finansowy ciebie czeka, no i taka stabilizacja finansowa. A kartą tygodnia jest cesarz, więc na pewno dużo w tym tygodniu zależy od mężczyzny, który ci naprawdę dużo pomoże. To by było na tyle, jeśli chodzi o żywioł ognia. Żywioł wody, rak. Uczucia, zdrowie, praca, finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to tutaj wystąpią konflikty, możesz mieć właśnie nieporozumienia, ale to będzie wpływ ludzi, którzy, ym, którzy mogą właśnie yy, szkodzić w waszych związkach, w waszych relacjach.
Jeśli chodzi o zdrowie, to będzie jakiś, coś może się dziać, ale to nie będzie jeszcze jakiś duży problem i musisz szybko działać, to ten problem bardzo szybko pokonasz. Jeśli chodzi o pracę, to wiele z Was może właśnie rozpocząć nowe prace i w tych pracach będziecie błyszczeć. Będzie to coś bardzo dobrego. A kartą tygodnia jest dziesiątka buław, więc właśnie czeka Was dużo pracy wytężonej. Będziesz się zastanawiał, czy to się opłaci, więc się opłaci. Nie miej oporów, bo przyniesie Ci to zyski. Skorpion. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to em, przed Wami jest jakaś przemiana, transformacja. Na pewno w, w związkach, w których się nie układa, one dobiegną do końca jakieś wasze znajomości, relacje. Ale y, przed Wami jest przemiana, transformacja, nowy etap, no i szansa poznania kogoś właściwego, kogoś na stałe. Jeśli chodzi o zdrowie, możesz mieć trochę problem zdrowotny, trzeba będzie się wyleczyć, na pewno jakieś, jakieś trochę y, trzeba właśnie zainwestować, no ale też te problemy zdrowotne przejdą. Y, pokonasz je. Jeśli chodzi o pracę, to możesz mieć też jakąś niekoniecznie fajną wiadomość. A kartą tygodnia jest trójka pentakli, więc czeka Cię dobra reklama, dobra wiadomość. Wiele osób spod tego znaku, jeśli prowadzi jakieś działalności gospodarcze, biznesy, to te biznesy będą bardzo dobrze funkcjonować, będą miały sławę i rozgłos. No i oczywiście czeka Was jakiś dodatkowy pieniądz. Rybki. Uczucia, zdrowie, praca i finanse. Jeśli chodzi o uczucia, to będziesz przerabiał coś, w, będziecie coś przerabiać w związkach. Jakieś mogą być nieporozumienia, będziesz walczył z uczuciami, ale wiele z Was może się właśnie na jakiś czas rozłączyć, jakaś rozłąka Was czeka, ale te wszystkie sprawy pokonacie. Jeśli chodzi o zdrowie, to wiele z Was może właśnie w tym czasie prze, przejść jakieś zabiegi medyczne i te zabiegi medyczne będą wszystkie pozytywnie e, zrobione, wszystko dobrze będzie w pracy, spełnienie marzeń, jakieś po prostu nowe możliwości i wiele z Was też może wyjechać za pracą. A kartą tygodnia jest ósemka buław, więc też czekają Was jakieś flirty i jakieś utajone romanse. To by było na tyle, moi kochani. Dobiegliśmy do końca naszego horoskopu ty- tygodniowego. Żegnam się z Wami serdecznie. No i oczywiście zapraszam Was na nowy odcinek. Dziękuję za uwagę.